A Z P kocha migotkę.
No, ale migotka, mam nadzieję, że nie masz na imię Łukasz. To, to miło poznać, Kaśka. Czata sobie czytam, co chcecie.
Miło cię poznać, Kaśka, powiedział Jari do Marita.
Marit też jest kobietą? Cholera, to się porobiło, no.
Kto wybiera?
Kto tak szczeka?
No, Turek, nie czekaj na swoich. Wszyscy za Z P są.
Wszyscy wyszczekani.
Weź tego ochłapa gdzieś tam zamknij się. I zawołaj silnego.
Ty właśnie, czemu ja nie zmieniłem imienia swojemu psu jeszcze?
No.
No ochłap.
No ale Turek, bo tak w ogóle widzę, zauważyłem, że zapałeś takim... No coś wisi w powietrzu tam między tobą a silnym, no.
Już tak, już tak pisali. Śmiać mi się chciało.
Prawda, tak się rozpływasz nad jego walorami fizycznymi. Nad jego dużym młotem.
Oburęcz nie wiesz, trzeba go...
Z, za to jadę po ochłapie ostro.
Młot Grabtara.
No ale zobacz, młot da radę wziąć w jedną rękę, ale już turok nie da rady, nie?
Wziąć.
Jak to idzie na tym Mordorze? Tak
Nie mam, nie mam żarówki, nie?
Ale ja czekam cały czas, aż w którymś tym odcinku z Fallouta zaczniesz mówić na silnego, silnoręki, no bo to aż... Nawiązanie do klasyka polskiej kinematografii musi być.
Dobre, dobre, dobre.
Nie, że ja u siebie cały czas słyszę dźwięk z piąty raz, że dotacja leci z pięć razy.
Komputer ci się sfrizował, wiesz.
Ja w ogóle czytałem, że w tym roku to orkiestra zbierała na kartę dla Turka.
Uuu. Ty, ale ten czołg to dramat chyba, nie? Tak mi się wydaje.
Czemu zajebista maszyna śmierci to jest po prostu.
tak.
O, Mucha napisał, że to ruchoma wędzarnia na kółkach i się...
Dobra, już jestem.
Hej.
Dwa węgorze.
To jak Pawlus. Ale ta arta jest.
Pawlusem jeździsz?
Nie, nie, czosnkiem. Kiełbaszenko, haha.
Ale Jari, zapomnieliśmy zrobić nasz test, kurde.
No.
Chyba że ty zrobiłeś, a ja nie.
Nie, nie.
Który z was jest w ciąży?
A jak myślisz?
Pytam.
Dobra.
Trzy, cztery.
Leci w tle.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy
Ja YouTube'a.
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 <laughs> Ale wszyscy z jakim entuzjazmem.
Jaki entuzjazm.
Eee. Eee.